Drodzy Państwo, za chwilę przystąpimy do składania kwiatów i zapalenia zniczy przed pomnikiem bohaterom Powstania Warszawskiego. O złożenie kwiatów i zniczy proszę w pierwszej kolejności przedstawicieli organizacji kombatanckich, delegację Związku Żołnierzy Armii Krajowej, Niezależnego Związku, delegację Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, Związku Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej i byłych więźniów politycznych, Zarządu Wojewódzkiego Związku Żołnierzy Wojska Polskiego, delegację Stowarzyszenia Rodzina Katyńska i Związku Sybiraków RP. Bardzo proszę.
O złożenie kwiatów proszę przedstawicieli władz, pana prezydenta Olsztyna Piotra Grzymowicza, pana Aleksandra Socha, wojewody warmińsko-mazurskiego, pana Marcina Kuchcińskiego, wicemarszałka województwa, delegację powiatu olsztyńskiego. W dalszej kolejności zapraszam delegację żołnierzy i pracowników cywilnych garnizonu olsztyńskiego, delegację Policji, Straży Miejskiej, Państwowej Straży Pożarnej, Służby Więziennej, Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego i mieszkańców Olsztyna.
Szanowni Państwo, o odczytanie własnego wiersza poświęconego bohaterom Powstania Warszawskiego proszę młodego poetę, pana Daniela Piskunowicza.
Warszawo, Paryżu północy, Warszawo, stolico niezłomna, nie zwyciężyła cię noc czarnej mocy, choć byłaś na końcu bezdomna. Warszawo, złamałaś bat cara, Warszawo od wieków dzielna, słońce wolności, miłością Ikara ukochałaś, boś samodzielna. Warszawo, w piękne twe bramy wjechały z żelaza tygrysy, my oręż cały zwołamy, staniemy murem jak rysy. Warszawo, czuć zapach benzyny i niebo zduszone jest dymem. Na niebie jest Pan Bóg jedyny, co krzywdy wyrówna w godzinę. Warszawo, kwiat pięknej młodzieży, ulice i mosty obsadził, serc bukiet, zwycięstwo wierzy, duch przodków ich poprowadził. Cześć i chwała bohaterom Powstania Warszawskiego. Dziękuję Wam serdecznie, że mogę żyć, kochać i tworzyć w wolnej Polsce.
Dziękuję, panie Danielu, bardzo. I poproszę pana Macieja Prażmo, prezesa Zarządu Niezależnego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, o krótkie wystąpienie.
Jak rozumiem, panie Kazimierzu, jesteśmy już na końcu imprezy.
Jesteśmy już na końcu imprezy.
Tradycyjnie, proszę państwa, serdecznie dziękuję kombatantom za przybycie. Bardzo dziękujemy wam za to, że jesteście mimo pandemii, mimo takiej pogody, jaka jest. I tradycyjnie, panie prezydencie, dziękujemy za pamięć o powstańcach. To właśnie takie dni są po to, żebyśmy mogli wspólnie spotkać się i czcić naszych poprzedników znamienitych, którzy poświęcili wszystko dla nas, dla kraju. Dziękuję też Państwu i jak zawsze z nadzieją, że w przyszłym roku spotkamy się w nie mniejszym, a jeszcze większym gronie. Serdecznie dziękuję. Pozdrawiam.
Drodzy Państwo, dziękuję wszystkim Państwu za przybycie na uroczystości obchodów 76. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Szczególnie gorąco dziękuję panu dowódcy 16. Pomorskiej Dywizji Zmechanizowanej, generałowi Krzysztofowi Radomskiemu i dowódcy 4. Warmińsko-Mazurskiej Brygady Obrony Terytorialnej, panu Mirosławowi Bysiowi za oprawę wojskową dzisiejszej uroczystości. Dziękuję harcerzom, dziękuję Grupie Rekonstrukcji Historycznej Orlęta działającej przy Szkole Pływania Delfin w Olsztynie, z jej twórcą panie Leszkiem Ciurapińskim i Piotrem Barabalskim. Grupa ta od szeregu lat uczestniczy w obchodach rocznicowych Powstania Warszawskiego. Dziękuję Miejskiej Drużynie Sanitarnej za zabezpieczenie medyczne dzisiejszej uroczystości. Drodzy Państwo, na tym kończymy dzisiejszą uroczystość. Dziękuję jeszcze wszystkim za przybycie.
Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Pani brała udział w powstaniu. Stań sobie z panią albo na kolanko, ktoś na kolanko?
Życzę przede wszystkim zdrowia, pomyślności.
Śpiewam
Witam serdecznie, tak jest. Witamy i wszystkiego dobrego. Tak jest, wszystkiego najlepszego.
Pani Danko do środka. Zakochane Panie majorze, panie prezydencie, Może zapraszamy.
Tak. Tak.
I po nocach tęsknisz
A,
tę piosenkę.
Tak, ja z tyłu stanę. Tak, tutaj.
I pomaszerował
Rzutem na taśmę pani Danka miała nie dotrzeć, ale jechaliśmy autem i zabraliśmy.
Śpiewam dla ciebie, dziewczyno, może to jest
Tak.
zakochane
Zobaczymy się. Zobaczymy się, Danka.
Może
Dobra, zadzwonię do ciebie. Dobra?
Pani Danusiu, zapraszam.
Zdjęcie, tak. My to idziemy.
Prowadzącym porozmawiać. To.
Śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
No, tak.
Poszedł żołnierz na wojenkę, bo przez góry, lasy, pola i ze śmiercią szedł pod rękę.
Tak.
Taka to żołnierz.